Uwaga, uwaga, tutaj wśród demonstrantów przechadzają się panowie z pyta.pl. To jest zupełnie bez sensu. Nie rozmawiać z nimi.
Telewizja Republika dzisiaj, rocznica smoleńska i bardzo wiele osób, no jak na warunki pandemiczne, zebranych tutaj aż 8 różnych demonstracji ogłosili tak zwani przedsiębiorcy. Paweł Tanajno, tak zwani przedsiębiorcy. Zobaczymy, jacy to przedsiębiorcy, postaramy się porozmawiać. Zobaczymy, co tutaj się dzieje.
Mamy zgłoszonych kilka legalnych zgromadzeń.
No tak. 8 małych.
5, 8 małych, dwie większe. Nie zostaliśmy dopuszczeni do miejsc tych zgromadzeń. Odkąd wyszliśmy z samochodu, policja cały czas nas nęka, legitymuje, kontroluje.
Czy już ktoś został spałowany?
Proszę.
Kto został spałowany?
Czy już ktoś został spałowany?
Nie, jeszcze nikt nie został. Nie, ja nie wiedziałem.
Ale już poszarpany już został zatrzymany Paweł Tanajno, czyli no to ja potwierdzam, gdyby
Słyszałem właśnie. Mhm. A za co został zatrzymany?
za nic, za to, że szedł.
A co, maseczek <laughs> nie miał czy...
Nie, chyba myślę, że był powód taki, że było więcej niż 5 osób.
A pan jest czy z przedsiębiorców, czy tak po prostu mieszkańcem, przechodniem?
A różnie. Nie, no przyjechałem specjalnie na tą wielką uroczystość.
A pana firma na przykład, ona brała jakąś pomoc rządową, czy?
Może i brała, może i nie brała.
Czy pana firma jakieśkolwiek dotacje od rządu otrzymała? Czy to jest takie coś przeciwko rządowi, czy to jest bardziej przeciwko dotacjom, czy to jest w ogóle taki wyraz niezadowolenia pańskiego?
Raczej wyraz niezadowolenia. W tamtym roku, jak wybuchła śmieszna pandemia, byliśmy zamknięci. Moja firma była zamknięta przez 1,5 miesiąca, przez co nie zarabiała, a koszty mieliśmy ogromne.
Mhm. Mhm.
Dostaliśmy całe 5000 złotych. Przyznam, że nie wiedziałem, co z tym zrobić, mając 20 faktur do zapłacenia.
Ma pan sobie już gorycz, że na przykład zamknęli panu firmę.
Oczywiście, że mam. Jak najbardziej. Jestem od 7 maja 2020 roku na ulicach.
Mhm.
Jakoś jeszcze żyję. Mam.
Ale firma jest zamknięta, czy działa?
Działa firma, ale ledwie zipie.
Jakieś subwencje od rządu?
Dopóki się nie pojawiłem na strajkach, to nic nie dostałem. Jak zacząłem chodzić na strajki, to dostałem. Więc, czyli opłaca się.
Czyli opłaca się chodzić na strajki.
Parę razy dostałem pałą, parę razy dostałem z gazem, przeżyłem, więc i inni też przeżyją.
Jaką firmę ty masz, jaką ci zamknęli?
Tobie pisowski propagandysto nie wstyd tutaj przychodzić?
Nie udzielam wywiadów. Nie udzielam wywiadów.
Aha, no nie wiem, to jest subiektywna ocena najprawdopodobniej.
Nie jesteś żenujący? Jesteś żenujący. Tak, to jest obiektywna ocena. Pisowski propagandysta, którym...
Subiektywna.
Nie, obiektywna, sam to powiedziałeś. Jesteś pisowskim propagandystą, którego nawet koledzy byli gardzą.
Nie, powiedziałem obiektywna. Znaczy twoja subiektywna.
Nie, moja obiektywna, twoja to jest ty, twoja się nie liczy.
Aha, czyli ja nie mogę mieć subiektywnej, moja opinia się nie liczy.
Nie, ty się nie liczysz i zakryj nos właśnie, o, zakryj nos.
No zsunęło mi się, przepraszam. A ty czemu jesteś tu dzisiaj?
Bardzo. Ja jestem dlatego, że właśnie nagrywam takich pachołów jak ty. Pisowskich pachołów.
O, a dlaczego mnie obrażasz?
Takich niebieskich.
Ja w ogóle rozmawiam z ludźmi, jestem miły, sympatyczny.
Nie, nie jesteś miły i sympatyczny. W tym momencie być może nikogo nie obraziłeś, ale generalnie jesteś pisowskim pachołem. Dlatego mówię, że jesteś pisowskim pachołem.
A czy ja też mogę używać takiego samego języka w odniesieniu do ciebie, jakbym chciał na przykład powiedzieć...
Jak gdybym był pisowskim pachołem, mógłbyś nazwać mnie pisowskim pachołem. Ale nie jesteś.
A jak się zdefiniujesz?
No jako nie pisowski pachoł na przykład.
A, czyli jesteś pachołem również.
Tak, ale nie pisowski.
No to piona.
Nie podam ci ręki, bo się brzydzę.
Piona, pachoły.
Odsuń się. O.
Dotknąłem go.
Dzięki. Jak pan swoją przynależność opisał? Tutaj do strajku przedsiębiorców pan przynależy, czy? To co?
Neutralny tu jestem.
No ale tak trochę nabojowo jednak ubrany.
No, zawsze jestem nabojowo ubrany, bo służyłem w jakiejś tam formacji.
W jakiej?
Wie pan co, no, nie pamiętam i nie udzielę panu wywiadu w tej kwestii.
Nie pamiętam pan. Co tu się zdarzyło? Jakaś sytuacja była między mediami a policją? Dzień dobry, kłaniam się.
Cześć, cześć, pyta.pl, witam tutaj. Ja wiem, co się stało, no co, no dziewczynę tutaj przytrzymują, no i co, no i nie wiadomo, co tu chodzi, nie chcą mi powiedzieć.
Co się stało? A coś zrobiła? Czy coś jej robią? Czy po prostu spisują dziewczynę?
No nie wiem, no słuchajcie, no widzicie, popatrzcie, popatrzcie, co się dzieje teraz. Typowa prowokacja.
Pani włączyła tak zwanego osiołka klasycznego, czyli nigdzie nie idę, można mnie przenieść. A i pani zostaje po prostu zaniesiona do radiowozu. Pewnie celem czego, jak sądzisz?
Ja myślałem, że to ogólnie było tak, wiesz, wymyślone specjalnie, nie?
A jednak nie.
A jednak nie, dokładnie, zgadza się.
Okazało się, że jest zupełnie odwrotnie. Dobra.
Dokładnie, zgadza się.
Tam jakaś firma jest prowadzona przez panie?
Nie.
Jakieśkolwiek związki z tarczą antykryzysową, czy panie mają?
Nie. Nie.
Nie, nie, czyli tak to trochę po prostu przy okazji.
Tak, popatrzeć na historię.
Co podpisujemy? W sensie...
Rejestrujemy partię nową.
Jaką?
Partia Możemy. Nowa.
Przepraszam.
Jest to nowa liberalna partia.
Może pan od nowa zacznie, bo mikrofonu nie zdążyłem postawić.
Tak, jest to nowa liberalna partia. Istniejemy w zasadzie od półtora roku.
Znaczy, zacznijmy od początku. Właśnie trwa zbiórka podpisów, chodzi o rejestrację nowej partii politycznej.
Zbiórka podpisów, tak. Tak, dokładnie. Dokładnie, z tym, że no warunki mamy jakie mamy. Pandemia bardzo mocno utrudnia.
Jak się ma nazywać ta formacja?
Możemy.
Mhm. A możecie?
Wierzymy, że będziemy mogli po rejestracji wreszcie zmienić politykę, żeby tworzyć poważną.
Mhm. Czyli jeszcze nie możecie tak naprawdę.
Formalnie <laughs> nie, że tak zaśmieszkuję, ale z momentem rejestracji no, będziemy mogli na przykład założyć konto.
To na razie nazywacie się Będziemy Mogli. Tak jak ten facet to miał mieć.
Filozoficznie ujmując, to można sobie tak zaśmieszkować, natomiast z punktu widzenia formalnego lepiej dobrze się zarejestrować, bo wtedy formalnie można więcej po prostu w Polsce.
Mhm. Rozumiem, że ma być to partia libertariańska, bo mamy tutaj symbole grzechotnika.
Powiedziałbym liberalno-libertariańska, bo wśród nas są i liberałowie, i minarchiści, i libertarianie.
Tutaj dziennikarz mediów tak zwanych niezależnych, obywatelskich, to się nazywa Wolne Media, czy Wideokod, coś takiego, dokonuje, Wolne Media, przepraszam, dokonuje liczenia butli. Ile już naliczyłeś butli policyjnych?
Ja naliczyłem 4.
Właśnie odpalono pierwsze race, czyli zaczyna się robić troszeczkę tak troszeczkę bardziej dynamicznie, nerwowo. Zaczęto też krzyczeć krzykaczki, szczekawki. Tutaj pan od przedsiębiorców?
Nie, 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 ja z PZK, Polskie Żółte Kamizelki.
Rozmawialiśmy już.
No tak, ale pan też jest z PZK.
Tak, tak.
A jaki jest, znaczy polskim żółtym kamizelkom o co chodzi?
Tak, dokładnie. Aktywiści po prostu, powiem szczerze, aktywiści.
Aktywni aktywiści.
Tak. Jesteśmy praktycznie na każdej manifestacji, która się dzieje, jakiś strajk przedsiębiorców.
A na tej, na której was nie ma, to jesteście tam pasywistami. A na tej, której jesteście, jesteście aktywistami. Jeszcze nie wiecie, o co walczycie.
Nie, wiemy, o co walczymy.
O co walczycie?
Walczymy o wolną Polskę, powiem szczerze, krótko.
A jak definiujesz wolną Polskę?
Powiem szczerze tak, ja do sprawy całego lockdownu podchodzę nijak. Mnie ogólnie wolność gospodarcza
Wolność gospodarcza przede wszystkim.
No, masz jasne zadeklarowane poglądy po prostu.
przede wszystkim. Nie wiem po co tak naprawdę swobodne oddychanie,
Swobodne oddychanie.
No.
bo człowiek tylko się truje przez te maseczki, nie oszukujmy się.
Czy ty jakośkolwiek korzystałeś z tarczy antykryzysowej?
Z ZUS-u byłem zwolniony na 3 miesiące, nie?
Mhm.
I to wszystko.
Ale a nie apelowałeś tam? Nie, że...
Apelowałem, nic nie przyszło. Ja znam wielu ludzi właśnie, co składali, nic nie dostali, tylko ZUS, nie? To w tamtym roku jeszcze.
Mhm. A pan działalność prowadził jaką, przepraszam?
Prowadziłem transportową, już nie prowadzę.
Ale transport to chyba działa.
Tak, ale tam swoich też przyczyn, ale już.
A, czyli nie z tego po prostu powodu, dokładnie, rozumiem. Śledzenie i stygmatyzowanie osób docelowych przy pomocy fal elektromagnetycznych odbywa się Stowarzyszenie Stop Z. Jakby ktoś chciał wesprzeć Stowarzyszenie Stop Z i też byłby zainteresowany walką z promieniowaniem elektromagnetycznym, które sprawia, że osoby stają się śledzone i stygmatyzowane, to powinien do tego całą dobę i ich układ immunologiczny i biorytm jest zakłócony, to powinny właśnie wejść w internecie na stronę, tak, czy na Facebooka?
Mamy stronę i na Facebooku grupę.
Na stronę i na Facebooka Stop Z.
Duża grupa jest ponad 150 osób w naszym stowarzyszeniu.
Jednoczcie się, na razie 150, jutro będzie może 152.
Że w wyniku tych nieludzkich
Nie wszyscy mają odwagę o tym mówić, nie wszyscy się zgłaszają, dlatego że to jest, wysyłają najczęściej do psychiatrii nas.
I to są osoby, które jakby ustawiły się wcześniej wewnątrz kordonu, a pani pokaże do kamery, bo ma pani bardzo zjawiskowy makijaż.
Tak.
Chcielibyśmy uwiecznić, jeżeli to jest wytatuowane?
Nie, narysowane.
Narysowane.
Ale dobry pomysł na tatuaż, naprawdę. W tych czasach tak.
Myśli pani?
Zastanawiam się gdzie.
Dobra, no kolejna petarda została odpalona. Tutaj podejdziemy do petardy. Petarda dymnej, petarda dymna została... Przez kogo została? Petarda nie odpowie nam na pytanie, przez kogo została rzucona. W każdym razie jest to taka petarda wyposażona w konfetti, w złote konfetti, więc jest to raczej taki, nie nazwałbym tego środkiem paramilitarnym, raczej nazwałbym to takim urozmaiceniem imprez masowych. Ale to już bym nazwał środkiem paramilitarnym. A czy pan tarczy antykryzysowej?
Nie, ja nie jestem przedsiębiorcą, przyszedłem tutaj w obronie praworządności.
Dalej prowokujesz pisowski pachole, tak?
Znaczy no, ty pachole nie pisowski, jeżeli nazywasz pytanie ludzi grzeczne prowokowaniem.
Dalej, dalej. Tak, ja pachole nie pisowski, ty pachole pisowski i dalej prowokujesz, tak? Ale ty jesteś, ale nie udawaj, przecież wszyscy wiedzą, że jesteś pisowskim propagandzistą, więc przestań ściemniać.
Dobra. Aha, no dobra, dobra.
Idź do domu, chłopcze, nie przeszkadzaj ludziom.
Dobra. Dobra, dobra, dobra.
No, idź do domu, wypierdalaj właśnie, to jest bardzo dobre słowo.
Zresztą nie rozmawiać z nimi.
No, poszedł won, poszedł won, do domu.
Pyta.pl, powiedz takiego na sample, żebym miał.
Co? Ale co?
Nikt ciebie sobie tutaj nie życzy, wynoś się.
Jesteś pisowskim propagandystą, nie wstyd ci?
A propagandzistą czy propagandystą?
Mi by było wstyd. Propagandzistą, chyba propagandistą.
A nie dystą?
Nie, chyba nie. To nie jest istotne.
Mm.
Nie wstyd ci?
Bardziej za tego Tumana się czuję taki dotknięty, ale ty też jesteś pachołem, ale ty też jesteś pachołem, więc nie ma...
Nie, pachoła, pachoła. Ale nie wstyd ci? Tak po prostu, tak po ludzku. Bo mi by było wstyd na przykład, a tobie nie jest wstyd.
Nie. A, no to widzisz, dlatego fajnie, że ludzie są...
Tobie nie jest wstyd. Dlatego jesteś tak bardzo bezwstydnym człowiekiem, dlatego jesteś tak bardzo bezwstydnym człowiekiem, ale ludzie są różni, owszem, a ty jesteś pisowskim propagandzistą.
Dlatego, że ludzie są różni, dlatego... No, dlatego ty się możesz brzydzić, a ja się nie brzydzę. O, na sample. Teraz jak tak krzyczeli, to zrobiłem z tych sampli kawałek.
To myślą o tobie ludzie.
Ja jestem pisowski pachoł.pl.
To jest pisowski pachoł, ten spyty tam. Jaca, Glaca czy pajac, jakoś tak.
Jaca. Tak.
Pajac, Glaca.
Pucha z tego, z TVN-u, wypalaj stąd, stary chłopie.
Jestem z TVN-u, tak.
Lewacka świnio, kurwa.
Nie, ja jestem odwrotnie. Jestem prawacka świnia.
Święty Michał cię wykichał już dawno.
Generalnie świnia właśnie, tak. Generalnie świnia.
No, no tak, no niestety.
I z tym się
Co ty?
No co za głup...
wszyscy zgodzą.
Co ty? Przecież...
Perfidną mordę panu.
Dać panu perfidny.
Dlaczego nie nosisz maseczki?
No bo zdjąłem, bo kolega
Mamy stan epidemii. Policja informuje, mamy stan epidemii właśnie.
prosił mnie, żebym mu pokazał swoją piękną buzię.
A kup se nową, kup se nową.
Tak, bo ta jest już ma w ogóle. O, dobra, nie nagrać sample.
Ja mogę ci wywiad udzielić, chcesz?
No daj, dawaj.
Widzisz, co tu jest napisane?
Kiedy niesprawiedliwość staje się prawem, bunt staje się obowiązkiem. No jest to na pewno lepszy poziom dyskusji niż proponowany przez niektórych.
To teraz coś ci powiem.
No.
Widzisz tych ludzi tam w białych kaskach?
Mhm.
To tam dalej.
A ty nikogo nie można normalnie rozmawiać.
Dobra.
Ej, czyli jak ktoś bluzga...
Czy nie?
Nie, no bo ja nie lubię, jak ktoś do mnie nie, ja nie rozumiem bluzgów, ja nie...
Zrozumiał.
Słucham, a ty co?
No nie pchaj się na mnie tutaj.
A to ten nie jest dobry, on tak zawsze.
Do krainy doznań analnych. Tam
Co?
Wypierdalaj pisowski śmieciu, to ci ludzie powiedzieli.
Jesus. O Jezus Maria. To zgromadzenie do... Słucham? Nie, robię, a pan... A my się znamy?
Ale już ci kolega powiedział, gdzie masz wypierdalać.
Mm. Tutaj właśnie przedstawiciele przedsiębiorców, którzy zachęcają nas do brania udziału w tym spontanicznym zgromadzeniu.
Nie, to są obywatele. To są obywatele.
A czyli to są też żółte kamizelki.
Dlaczego pan teraz kłamie?
Ale dlaczego manipulujesz?
Dlaczego manipulujesz teraz?
Relacjonuję, przecież
Nikt cię nie zachęca do przebywania tutaj.
Kłamco.
znajdujemy się pod hotel, niedaleko
Idź sobie stąd.
Dlaczego jesteś teraz kłamcą?
hotelu, dawnego hotelu Wiktoria, gdzie...
Powiedziałeś przed wyprowadź się, prowokuje teraz tego pana.
Jak prowokuję? Opowiadam, jesteśmy...
Dlaczego prowokuje?
Ale dlaczego?
Panie, pan powiedział, że to jest przedsiębiorca. Gdzie on ma napisać, że jest przedsiębiorca?
No pytałem się, czy jest przedsiębiorcą.
Nie, mamy przedstawiciela przedsiębiorców. Pan to powiedział tylko.
No tak, to wiem, ustaliliśmy.
I czy on jest przedsiębiorcą?
Ale on powiedział, że nie jest przedsiębiorcą.
No właśnie, ale to pan powiedział, że jest to przedstawiciel.
No pytałem się, czy jest przedstawicielem, nie, że żółtych kamizelek.
Nie, mamy...
Żółtych kamizelek.
Nie, pan powiedział, że mamy tu przedstawiciela.
A bo łapię zasówka. Mówię, że żółtych.
I łapie za słówka, oceniajmy tego.
Dobrze, że zasówka, nie zapytkę.
Nie zapytkę, to pan może łapać kolegów, nie mnie.
Ja nie, właśnie nie chcę, więc bardzo cieszę się z tego faktu.
No.
Tutaj protestujący mówi, że krzyczenie bluzgów w przestrzeni publicznej nie jest jego zdaniem w żaden sposób niewłaściwe, dlatego że
Radzieckie mordy jest za to dobrze krzyczenie, nie? W Sejmie, na sali plenarnej.
te bluzgi wulgarne,
Hipokryci, hipokryci pisowscy.
Że te wulgarne bluzgi to jest hasło demonstracji, w związku z tym on może je wykrzykiwać, tak twierdzi.
Kurwa baran ty.
No mówię to, co się... A co nie dzieje się? Nie dzieje się to, co mówię, się dzieje?
Idź stąd.
Ale co nie dzieje się to, co mówię? A dlaczego? Ale co, wy o wolność walczycie?
Idź stąd.
Wy walczycie o wolność?
Idź, człowieku, Stąd, Idź.
Wy walczycie o wolność? O wolność? Przepraszam, z jakiej pan... A pan z jakie pieniądze? Pan wyrzuca dziennikarza. Za jakie pieniądze? A pan wyrzuca dziennikarza z demonstracji. O co panu chodzi?
Idź stąd.
Ale przepraszam, pan jest za wolnością. Nie, proszę mnie nie popychać. Proszę mnie na mnie fizycznie, proszę mnie fizycznie nie atakować.
Idź stąd.
Ja się pytam, proszę mnie fizycznie, pytam się pana, jak to jest, że pan jest za wolnością, a pan jednocześnie, proszę mnie nie popychać fizycznie.
Idź stąd. Idź stąd. Przepnijcie go, kurwa,
Proszę mnie nie popychać. Jak to jest możliwe, że pan jest za wolnością? Proszę mnie tak nie obejmować. Że pan jest za wolnością, a jednocześnie pan...
Może pan wziąć tego człowieka?
Mogę, na spokojnie.
Bo prowokuje i się skończy to zaraz
Zaprowokuję. Bo jestem reporterem, który... Jak widać, emocje sięgają zenitu. W dodatku jest to o tyle dziwne, że wolnościowcy, czy jak się sami określają nawet libertarianie, ludzie, którzy zebrali się tutaj głównie, nieważne czy są z żółtych kamizelek, czy też z protestu przedsiębiorców, czy ze strajku kobiet, osoby, które zebrały się tutaj krzycząc słowo wolność na prawo i lewo, odmieniając je przez wszystkie przypadki, jednocześnie są to osoby, które samo zadawanie pytań przez dziennikarza z telewizji, której nie lubią, traktują jako naruszenie ich praw. No, przychodzi zadać pytanie w takim razie, czy naprawdę ta wolność jest ich ograniczana, czy to po prostu są jacyś histerycy. Sami sobie państwo odpowiedzą.
Jestem przedsiębiorcą i mam dość lockdownu już.
Jaki biznes pan... No, wszyscy mamy trochę dość tego lockdownu, ale jak na przykład wsparcie rządowe, czy pana firma dostała?
Nie ma żadnego wsparcia, to jest wszystko kit, oni dają tylko swoim. PiS tylko daje swoim ludziom, kto jest PiS-em, ten dostaje, kto jest nie, albo ma inne zdanie, ten od razu jest kasowany.
Czyli pana wniosek został odrzucony.
Jestem z Radomia, nasze miasto nie dostaje od nich pieniążków, powiem panu.
Ale czyli pański wniosek odrzucili, czy pan nie złożył?
Tak, oczywiście, nie, odrzucili, oczywiście.
A jakiego programu pan składał?
Prowadzę siłownię, powiem panu, i
No, zamknęli siłownię.
zamknęli siłownię i powiedzieli, że powiem panu, że nawet nie pamiętam.
Tutaj generalnie cała awantura polega na tym, że część osób przyszła tutaj wcześniej, zanim pojawiła się policja i stanęła w tej strefie, która jest przeznaczona jest tą strefą buforową, że teoretycznie nie można tu wchodzić, ale oni twierdzą, że jak już sobie weszli, to nie wyjdą. I trwają takie malutkie awanturki, malutkie, malutkie sprzeczki grupek takich właśnie, które sobie przyszły i nie chcą pójść i kawałek dalej się odsunąć, oraz policji. No i to właściwie chyba wszystko, co możemy o tym wydarzeniu powiedzieć. Są tu wszyscy dyżurni demonstranci ze wszystkich możliwych niezależnych mediów i jaki koniec każdy widzi.
Nie tyle, że oni nie chcą sobie pójść, bo pan powiedział, <laughs> oni teraz nie mogą, nie?
Teraz już nie mogą, tak, dokładnie, muszą zostać spisani czy coś tam, nie?
Tak, tak.
O, a ta policja spisuje, jak oni to przeżyją.
Pyta.pl, pyta.pl. Rozmawiać z nimi, rozmawiać z nimi.